Kurwa, połowę, lol.
Chuj skrzynią.
Ale dużo kasy mam, to mi nie szkoda. Okej. Płotka, dlaczego tak daleko się respisz? A to jest strony? Super. Ach. Ale to się nie da? Kurwie się. Kurwa. Jak to się? Burza. Weź. Co te bandyty to? Ja nie wiem. I tam tam jest kurwa, już pamiętam. K. U. To tu. Co jest kurwa? Co się kurwa tak? Kurwa, to nie. O. Dobra,
Otwierać!
o, jak zapukał. Czego to błędnie pokazuje, to ja nie wiem.
Tak?
Często współpracujesz z czarodziejami?
Strasznie jesteś ciekawski. A może sam rozglądasz się za robotą?
Po prostu znam bractwo i wiem, że niechętnie brudzą sobie ręce.
Mmm, słabo ich znasz. Ścigany i głodny czarodziej jest tak samo zdesperowany jak każdy inny człowiek. Nie wybrzydza i nie przebiera w zleceniach. Novigrad jest miastem okazji do wykorzystania. Ty też powinieneś z nich skorzystać.
Musisz lepiej dobierać sobie ludzi. Liko dał się podejść jak małe dziecko.
Tak, przyznał się do wszystkiego. Kazałem mu wyjechać z miasta. Powiedział, że cię wynagrodzę, prawda?
Tak powiedział.
Bierz.
A dzięki, dzięki.
Zachowuj się przyzwoicie.
O, jakiś nowy przedmiot. O. O, ciekawe. Zobaczmy, co my to dostaliśmy. Ale gówno. Ale gówno. Wstyd, wstyd. Dobra.
Nie lubimy tu włóczęgów.
Ja w sprawie ogłoszenia. Ponoć szukacie kogoś, kto pozbędzie się potwora.
A tak, nadzorca Lund je wywiesił. Jakaś bestia nawiedza przedmieścia i morduje ludzi. Strach wyjść z domu po zmroku.
Chciałbym porozmawiać z nadzorcą.
Kiedy on nie przyjmuje petentów.
To czym właściwie się zajmuje?
Z nadania Rady Miejskiej wydaje łachmaniarzom mąkę i kaszę. Znaczy się, nie osobiście ma do tego ludzi. Zaś on sam
Nadzoruje.
w rzeczy samej.
Mam zamiar zapolować na tego potwora.
To musisz się pośpieszyć, bo ktoś już się zgłosił.
Kto przyjął to zlecenie?
Nie widziałem tego człowieka. Powiedzieli mi tylko, że znalazł się jakiś śmiałek.
Ktoś widział potwora na własne oczy?
Nie, tylko ciała. Bestia zawsze pojawia się w nocy i wybiera sobie samotne ofiary.
Kiedy znaleźliście ostatnią ofiarę?
Wczoraj w nocy zginął Hubert. Żebrak, ale porządny. Pozwalałem mu od czasu do czasu nocować w szopie. O, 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 tam, po prawej. Eustachy jeszcze nie przyjechał po zwłoki. Leżą, gdzie je znalazłem.
Dzięki.
Pyfaj.
Bywaj. To nie jest trop Garkaina ani Fledera.
Dobra pogoda, by przy kominku posiedzieć.
Yes, yes.
Wyssano z niego krew, gdy spał. Wampir niższy? To nie jest ludzka krew. Potwór był ranny.
O.
Ho!
O.
Jeszcze tylko burzy brakowało.
A łódko.
Tutaj kończy się trop. Poszukam śladów po drugiej stronie.
No w końcu. Nitro. No byłaś.
Truchła szczurów, bez jednej kropli krwi, a więc Ekima.
Mhm, mhm. Co to jest? To wszystko szczury są. O, ciekawe.
Witaj, Lambert.
O, Lambert.
Dobrze cię widzieć, wilku.
Postanowiłeś polować w Novigradzie? Nigdy nie lubiłeś tego miasta.
Dalej go nie lubię, ale mam tu sprawę do załatwienia.
Co porabiałeś? Poszczęściło ci się na szlaku?
Owszem, obłowiłem się w Lan Exeter. Polowałem na giganta, który okazał się leśnym trolem oraz na bandytów.
Na bandytów?
Transakcja wiązana.
Ta twoja sprawa do załatwienia. To coś, w czym mógłbym ci pomóc?
Być może, ale pomówimy o tym później. Chodź odebrać nagrodę, śpieszy mi się trochę. Powiedzmy, że należy ci się połowa, niech stracę.
Dołączę do ciebie później. Zaczekasz?
Niech będzie, byle niedługo. Wiesz, gdzie urzęduje nadzorca?
Tak, uciąłem sobie tam pogawędkę z jednym strażnikiem. Do zobaczenia.
No, bo ja tu muszę pozbierać rzeczy. Oczywiście. Kurwa.
To była trawa, coś tam? Kurwa, ja mogę zrobić ten. Mogę zrobić już to taki ten. Przeciw zwierzętom, ludziom, lepsze takie. Coś, no kurwa. Co ty ćwiczysz? No nie możesz wziąć. Jak się tak zrobi, takie. Zabij. Świetnie. Dobra. Pyk. A już tam dojdę z buta.
Ależ wieje.
Tup, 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 tup.
Chodźmy po nagrodę.
Rambelt.
I co?
I gówno.
A jak myślisz, zrobiliśmy co do nas należało. Czas na zapłatę.
Poczekajcie, pójdę do nadzorcy i przyniosę nagrodę.
Sami sobie poradzimy. Lepiej nie opuszczaj posterunku.
Hmm. Co racja, to racja. Wchodźcie.
Pozbyliśmy się potwora z doków i przyszliśmy po nagrodę.
Wiedźmini, odkąd to podróżujecie parami?
Na samotnego Wiedźmina czyhają rozliczne niebezpieczeństwa, na przykład bandyci.
Radzę spuścić z tonu.
Mów, gdzie znajdę Bertrama Taulera.
Kogo?
Zaufaj mi, Geralt, to ważne. Muszę się czegoś dowiedzieć.
Nie znam żadnego Taulera. Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuję.
Gdzie jest Bertram Tauler? Pytam po raz ostatni!
Straże! Do ciemnicy z nimi!
Super. Super. Lambert, kurwa.
Więcej z nim kłopotu niż z Ekimą.
Tauler zniknął, przysięgam. Inni też, wiem tylko co z Wien.
Zatem co z Wien?
Teraz cięgiem piję w siedmiu kotach.
No widzisz.
To morderstwo było konieczne?
Tak! Zaraz zjawi się tu więcej strażników. Chodźmy stąd, spotkamy się w Siedmiu Kotach i tam ci wszystko opowiem.
W karczmie, w której przesiaduje Wien?
Tak, do zobaczenia.
Lambert, Lambert, ty chuju. O. Trzeba wejść na ten, bo inaczej nie się. Ale to jakieś były. Jak tam wejść? Nie wiem, gdzie. Gdzie ta karczma? Kurwa, tam. X. A zobaczę, zobaczę.
Czego ode mnie chcesz?
Jestem Rostan Mugs i potrzebuję pomocy w ważnej sprawie.
Co to za ważna sprawa?
Przybyłem tu w interesach. Niestety po drugiej stronie rzeki, na końcu mostu, zostałem napadnięty. Zdzieliłem rabusia w łeb butelką zacnego krasnoludzkiego trunku, ale napad częściowo się powiódł.
Powiesz mi wreszcie, o co chodzi? Krótko i zwięźle.
Złodziej uciekł z moimi dokumentami. Bardzo ważnymi dokumentami. Chciałbym, żebyś je odzyskał.
Za darmo ci nie pomogę.
A to to ja wiem. Jak świat światem, Wiedźmin za darmo palcem nie kiwnął. W podeszwach butów ukryłem garść koron. Dam ci je w zamian za dokumenty.
Zobaczę, co da się zrobić.
Uch.
To może być moja ostatnia nadzieja, jeśli mu się nie uda.
Nic tak nie śmierdzi jak krasnoludzki samogon. O, jest też butelka. Muks został zaatakowany w tym miejscu.
Lama.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Pik, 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 pik. O, tablica.
Kupię kołyskę mało przechodzoną. Wynajmę amanta na ślub przyjaciółki.
Jakiś napis może dać?
Wymienię dziurawy garnek na bryczkę.
Nie wiem.
Kto pisze te ogłoszenia? Szukacie Wiedźmina?
Kogoś, kto zabije potwora. Może być Wiedźmin.
Co to za potwór?
Duży, zły, paskudny. W kanałach siedzi. Jak jesteś zainteresowany, to przyjdź do majątku Garin. Pytaj o Olgierda von Everec. To on wystawił to ogłoszenie.
Aha.
Oddaj dokumenty, złodzieju.
Ja złodziejem? Przecież uczciwie wygrałem je w karty.
Mógł stwierdzić, że został napadnięty.
Przegrał! Zażądał dokumentów z powrotem, a gdy odmówiłem, zdzielił mnie butelką w łeb. Ledwie tutaj uciekłem.
Ile chcesz za te dokumenty?
Ja tam czytać nie umiem, ale widzę pieczęcie i wiem, że to nie byle co. Nie sprzedam ich pierwszemu lepszemu.
Musisz mi oddać te dokumenty.
Tak, bezwzględnie.
<laughs> No może tu co sprzedam? Albo co kupię?
Witaj w Siedmiu Kotach, najfartowniejszej gospodzie w mieście. Mawiają, że nawet kac po naszym winie przynosi szczęście.
Poka mi swoje.
To co dzisiaj macie w karcie?
No jak na ziemię rzemieślnicze może to.
Bywaj.
Lubisz sobie popić dupę palec!
Gdzie on jest?
Ten cały czarny cysorz to mnie może pocałować.
Zimno jakoś się zrobiło.
Gdzie on jest ten Lambert?
A niech was wszystkich porwie dziki gon.
No co?
Lubisz sobie popić, co?
Kuzwa.
Ale jestem ob...
Pyk.
Teraz czas na wyjaśnienia. Dlaczego zabiłeś Lunda i o co w tym wszystkim chodzi?
Wolisz krótką czy długą wersję?
Chcę długą wersję.
Kiedyś miałem przyjaciela. Nazywał się Aiden.
Ty miałeś przyjaciela?
Bardzo kurwa śmieszne. Poznaliśmy się, gdy wziąłem zlecenie na odczarowanie monstrum Zelander. Aiden wziął zlecenie na jego zabicie. Był wiedźminem ze szkoły kota.
Z tego co pamiętam, monstrum zostało w końcu pokonane.
Tak, gdy wypruło flaki z mojego zleceniodawcy, została tylko jedna opcja. Jakoś dogadałem się z Aidenem, połączyliśmy siły, a zapłatą podzieliliśmy się po połowie.
Daj chleb. I otwórz to.
Potem pracowaliśmy wspólnie wiele razy. To był najlepszy człowiek, jakiego spotkałem. Wiesz, że cię lubię, ale nie dorastasz mu do pięt.
I co się z nim stało?
Jakiś czas temu Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie książęcej córki. W grę wchodziła polityka, no i niechęć do szkoły kota.
Zapracowali sobie na nienawiść. W gruncie rzeczy stali się najemnymi zabójcami.
Aiden taki nie był. W każdym razie na dworze księcia znaleźli się tacy, którzy woleliby, żeby nie doszło do odczarowania pierworodnej. Banda wyszkolonych zabójców zaskoczyła Aidena i go zamordowała. Wśród nich był nasz nadzorca.
A Bertram Tauler?
Dowodził zabójcami. I to on zadał śmiertelny cios.
I co zamierzasz?
Zamierzam rozprawić się z winnymi, a przede wszystkim z Taulerem.
Daj.
Musimy rozmówić się z Wien. Pewnie wypiła już dostatecznie dużo. Chodź.
Się jutro włóż. Albo zje.
Bien?
Czego chcecie?
Chcemy zobaczyć się z Bertramem Taulerem.
A czemu miałabym wam pomóc?
Mojemu przyjacielowi bardzo na tym zależy.
A co ja będę z tego miała?
Na początek zapłacę za twoje piwo, a potem zobaczymy, jak cenne są twoje informacje.
Należałam do Hansy Taulera, ale kiedy to było? Wypadłam z obiegu i nie wiem, gdzie go szukać. A poza tym on już nie trzyma z dawnymi kamratami. Na mieście mówią, że się zmienił. Tak słyszałam.
Powiedziałeś, że Tauler się zmienił. Co miałeś na myśli?
Zerwał wszystkie stare znajomości. Przestał zajmować się drobnymi zabójstwami. Zaszył się w jakiejś mysiej dziurze. Jak go znam, to teraz pewnie szykuje coś dużego.
Kto jeszcze należał do bandy Taulera?
Prócz mnie?
Selize, Hammond i Lund. Ale oni rozeszli się na wszystkie strony świata. Selize do Tretogoru, Hammond na Skellige, a Lund...
Lund nie żyje.
<laughs> Trafiła kosa na kamień. <laughs> No to musicie gadać z Hammondem lub Selize.
Gdzie znajdziemy tę Selizę?
Powiodło się jej. Prowadzi burdel w Tretogorze, taki dla bogaczy. Dziwki wyciągają z nich informacje, a ona nimi handluje.
Jak się nazywa ten burdel?
Czarna Lilia. Selize zawsze miała zły gust.
Potrzebujemy informacji o Hammondzie.
Kiedyś był prawą ręką Taulera. Gdy Hanza się rozpadła, wrócił na Faroe, skąd pochodzi. Teraz jest piratem. Nawet jarlowie muszą traktować go z szacunkiem.
A ty? Jaka jest twoja historia?
Moje komando zostało rozbite, więc przyłączyłam się do Taulera. Nigdy nie traktowali mnie jak równej sobie. Ze stu kroków trafiałam z łuku wróbla, lecz dla Taulera nie byłam dosyć dobra. Zawsze wolał tę pizdę Selizę.
Uczestniczyłaś w zamordowaniu Wiedźmina Aidena?
Może nie pamiętam.
Jesteś zadowolony?
Jeśli ona nic nie wie, musimy pogadać z Hammondem i Selizę.
Nie szukajcie Taulera. Jeśli zorientuje się, że depczecie mu po piętach, zabije was bez mrugnięcia okiem.
Zobaczymy. Zaś co do ciebie.
Nie, Lambert.
Racja. Lepiej ją tak zostawić.
A moje pieniądze? Skurwysyny.
Musisz mi pomóc, Geralt. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Pójdź na Skellige i przyciśnij Hammonda. Ja pojadę do Tretogoru i spotkam się z Selizę.
Gdzie spotkamy się po powrocie?
W karczmie nigdzie.
Ruszam w drogę. Powodzenia.
W karczmie nigdzie. A to zmieniamy zadanie.
No i?
Znalazłem rabusia, który zabrał twoje dokumenty.
Nie może być. W takim razie chodźmy do niego. Przyciśniesz go, a ja wezmę co moje.
Spokojnie, ten człowiek twierdzi, że nie napadł na ciebie. Mówi, że przegrałeś dokumenty w karty.
Bezczelny ty. Ale ciotka Rosalia zawsze powtarzała, że kłamstwo ma krótkie nogi. Dokumenty należą do mojego pryncypała. To akt własności kamienicy w Vengerbergu. Trochę mnie poniosło, napiłem się i faktycznie przegrałem je w karty.
A potem rozbiłeś butelkę na głowie zwycięzcy.
A co miałem robić, skoro nie chciał ich oddać po dobroci? Potem ta szuja wyciągnęła broń i uciekłem. Jednakowoż bez tych papierów nie mam po co wracać do domu.
Masz i płać.
A pewnie, że zapłacę, nie inaczej. Dam ci wszystko, co mi zostało.
Ciekawe ile. No ile? No ile? dwadzieścia pięć punktów doświadczenia kasy? Kurwa, <laughs> dwadzieścia.
Czekaj, bo jeszcze sobie zaraz.